Z tego filmu dowiesz się, jak w praktyce zoptymalizować podatki i składki dzięki wykorzystaniu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Zapraszam. Ten kanał jest wspierany przez ftax, Kancelaria Prawna, doradztwo podatkowe i biuro rachunkowe dla firm. Cześć! Na tym kanale omawiam kluczowe kwestie podatkowe w biznesie. Dziś zajmiemy się tematem optymalizacji podatkowej z użyciem spółki z o o. Przeanalizujemy możliwe do osiągnięcia oszczędności podatkowe na konkretnych liczbach, to znaczy na przykładach firm osiągających czterysta tysięcy, sześćset oraz milion i więcej złotych rocznego dochodu. Omówimy sobie również w skrócie bardzo popularny sposób legalnej optymalizacji podatkowej w spółkach, którą jest estoński C I T. Zacznijmy od przykładu firmy, której roczny dochód podatkowy wynosi czterysta tysięcy złotych. Więc załóżmy, że mamy do czynienia z jednoosobową działalnością gospodarczą stosującą podatek liniowy jako formę opodatkowania. No i roczna wysokość przychodów podatkowych takiej firmy to jest milion złotych. Natomiast roczna wysokość kosztów uzyskania przychodów to jest sześćset tysięcy złotych. Mamy składki na ubezpieczenie społeczne, emerytalne i rentowe, czyli składki ZUS. Obecnie z uwzględnieniem wakacji składkowych te składki to jest niecałe dwadzieścia tysięcy złotych rocznie. Mamy koszty księgowości, które w naszym przykładzie wynoszą niecałe cztery tysiące złotych rocznie. No i dochód takiej firmy do opodatkowania to jest około trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych rocznie. No i w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej na liniówce musimy oczywiście płacić podatek dochodowy według dziewiętnastoprocentowej stawki, no i składkę zdrowotną według stawki cztery przecinek dziewięć procent, cztery przecinek dziewięć procent od rocznych dochodów. No i suma tych rocznych obciążeń z tytułu podatku dochodowego, z tytułu składek ZUS, składki zdrowotnej, no i koszty księgowości. W przykładzie naszej firmy, czyli takiej, która generuje czterysta tysięcy złotych rocznego dochodu, to jest niecałe sto jedenaście tysięcy złotych rocznie. Więc efektywne opodatkowanie i oskładkowanie takiej firmy, czyli działalności gospodarczej na liniówce, to jest nieco ponad dwadzieścia osiem procent. No dochód netto, czyli to, co zostaje w kieszeni osoby fizycznej, która taką firmę prowadzi, to jest niecałe dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie. I teraz powiedzmy, że taka firma decyduje się na przejście na spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Mamy analogiczne parametry, co w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli taka sama wysokość przychodów podatkowych, taka sama wysokość kosztów uzyskania przychodów, no i taka sama wysokość takiego, można powiedzieć, dochodu do opodatkowania. Natomiast powiedzmy, że w przypadku spółki z o o zdecydowaliśmy się na wdrożenie szeregu tytułów wypłat ze spółki do wspólników, takich jak wynajem majątku w kwocie stu tysięcy złotych rocznie, odsetek od pożyczki udzielonej spółce przez jej udziałowca, tutaj wysokość odsetek powiedzmy, że wynosi trzydzieści tysięcy złotych rocznie, również wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia niepieniężne, no i wynagrodzenie członka zarządu po to, żeby było ubezpieczenie zdrowotne. Mamy również koszty księgowości, które oczywiście w przypadku spółki z o o są nieco wyższe. I teraz jeśli chodzi o wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia niepieniężne, no to oczywiście tutaj w tym naszym przykładzie ono zostało przyjęte na takim modelowym, najbardziej opłacalnym poziomie wynoszącym sto dwadzieścia tysięcy złotych rocznie.
Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie ku temu, żeby to wynagrodzenie zastąpić wynagrodzeniem za pełnienie funkcji członka zarządu, które jest generalnie rzecz biorąc tak samo opodatkowane jak wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia, z tą jedynie różnicą, że wynagrodzenie członka zarządu podlega obowiązkowej dziewięcioprocentowej składce zdrowotnej. I teraz w tym naszym przykładzie dochód spółki do opodatkowania po tych wszystkich tytułach, tytułach wypłat, o których sobie powiedzieliśmy, wynosi piętnaście tysięcy złotych. No i od tego dochodu spółka oczywiście płaci swój podatek C I T według stawki dziewięcioprocentowej, czyli nieco ponad tysiąc złotych rocznie. Mamy również podatek dochodowy P I T związany z tymi różnymi tytułami wypłat, czyli od wynajmu majątku, od wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia, no i od odsetek. No i mamy również oczywiście dywidendę, czyli zysk spółki po pomniejszeniu o podatek dochodowy, no i podatek P I T związany z wypłatą tego zysku do udziałowców. No i suma tych wszystkich podatków i obciążeń w postaci księgowości w tym przykładzie, którym sobie, który sobie analizujemy, wynosi pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt dwa tysiące złotych rocznie, więc efektywne opodatkowanie i oskładkowanie spółki z o o kształtuje się na poziomie około dziesięć procent rocznie. Więc porównując wyniki takiej spółki z jednoosobową działalnością gospodarczą na liniówce, widzimy, że jesteśmy w stanie wygenerować oszczędność podatkową na poziomie niecałych sześćdziesięciu tysięcy złotych rocznie. Przykład numer dwa, czyli jednoosobowa działalność gospodarcza również na liniówce, tym razem z dochodem wynoszącym sześćset tysięcy złotych rocznie. Mamy podobne parametry jak w naszym przy-, przykładzie poprzednim, czyli przychód podatkowy milion złotych, koszty uzyskania przychodów czterysta tysięcy złotych, mamy oczywiście składki ZUS, mamy koszty księgowości. No i ten dochód do opodatkowania to jest około pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych rocznie. Mamy oczywiście dziewiętnaście procent podatku P I T i cztery przecinek dziewięć procent składki zdrowotnej. No i suma obciążeń, e, związanych z prowadzeniem działalności w formie, e, jednoosobówki razem z księgowością kształtuje się, na posi-, się nam na poziomie około stu sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych rocznie. No i efektywne opodatkowanie, oskładkowanie takiej firmy to jest niecałe dwadzieścia siedem procent. Więc dochód netto, czyli to, co zostaje w kieszeni osoby, która taką firmę prowadzi, to jest niecałe czterysta trzydzieści siedem tysięcy złotych rocznie. I teraz, co by się stało, gdyby taki przedsiębiorca zdecydował się na przejście na spółkę z o o? Załóżmy, że mamy takie same sposoby wypłaty środków z takiej spółki do udziałowców, natomiast po to, żeby, tak można powiedzieć, w legalny sposób, w, w, w większym stopniu zoptymalizować podatek spółki, zdecydowaliśmy się na wdrożenie sposobu pod tytułem dzierżawa znaku towarowego, czyli po prostu wynagrodzenia za znak towarowy, wynagrodzenia za oznaczenie słowno-graficzne w postaci logotypu, który jest elementem majątku prywatnego jednego ze wspólników, no i który to element jest odpłatnie udostępniany spółce, czyli w zamian za wynagrodzenie, które płaci spółka. I powiedzmy, że to wynagrodzenie w naszym przykładzie kształtuje się na poziomie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych rocznie. I to wszystko powoduje, że dochód spółki do opodatkowania kształtuje się na poziomie pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych rocznie. No i od tego oczywiście spółka płaci swój C I T.
czyli swój podatek dochodowy. Mamy również podatek P I T związany z wypłatami, z tytułami wypłat, o których sobie wspomnieliśmy, czyli od wynajmu majątku, od dzierżawy znaku towarowego, od wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia niepieniężne i odsetki. No i suma tych wszystkich obciążeń razem z księgowością i kosztami składki zdrowotnej od wynagrodzenia za pełnienie funkcji członka zarządu, po to, żeby było ubezpieczenie zdrowotne, kształtuje się na poziomie około dziewięćdziesięciu trzech tysięcy złotych rocznie, czyli efektywne opodatkowanie, oskładkowanie firmy, spółki kształtuje się na poziomie około dwunastu procent. No i teraz porównując ten dochód netto spółki po wszystkich obciążeniach z dochodem netto na jednoosobowej działalności gospodarczej, widzimy, że jesteśmy w stanie wygenerować roczną oszczędność podatkową na poziomie około aż siedemdziesięciu tysięcy złotych. I przykład numer trzy, czyli jednoosobowa działalność gospodarcza na liniówce, ale tym razem z dochodem wynoszącym milion złotych. Mamy oczywiście takie same opodatkowanie jak w przypadku pozostałych przykładów, czyli podatek P I T dziewiętnaście procent, składka zdrowotna cztery przecinek dziewięć procent od osiąganych dochodów. No i suma wszystkich kosztów razem z księgowością w naszym przykładzie kształtuje się na poziomie około dwustu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych rocznie. No i efektywne opodatkowanie, oskładkowanie naszej firmy na liniówce to jest niecałe dwadzieścia sześć procent, a dochód netto, czyli to, co zostaje w kieszeni takiej firmy, to znaczy w kieszeni tak naprawdę osoby, która taką firmę na jednoosobówce prowadzi, to jest nieco ponad siedemset czterdzieści jeden tysięcy złotych. I teraz przyjmijmy, że w, z firmą o takim poziomie dochodów zdecydujemy się na przejście na spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i jednocześnie przenosimy udziały w takiej spółce do fundacji rodzinnej. I teraz co nam takie rozwiązanie może dać? Mamy te same tytuły wypłat środków ze spółki do wspólników jak w poprzednich przykładach, czyli wynajem majątku, odsetki od pożyczki, wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia i jeszcze, żeby takim, można powiedzieć, większym stopniu zoptymalizować, ale oczywiście w legalny sposób zoptymalizować podatki w spółce, zdecydowaliśmy się na wdrożenie tak zwanej umowy B dwa B, czyli po prostu wynagrodzenia za usługi niematerialne, które są wykonywane przez jednego ze wspólnika na rzecz spółki w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej, którą taki wspólnik prowadzi. To mogą być na przykład usługi doradcze. I powiedzmy, że to wynagrodzenie za takie usługi kształtuje się na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy złotych miesięcznie, czyli trzystu tysięcy złotych rocznie. No i to wszystko powoduje, że dochód spółki do opodatkowania wynosi około wynosi dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych rocznie. Od tego spółka oczywiście płaci swój C I T, swój podatek dochodowy. Mamy te wszystkie podatki związane z wypłatami ze spółki do wspólników. No i mamy oczywiście podatek dochodowy związany z prowadzeniem jednoosobowej działalności gospodarczej. No i w tym naszym przykładzie przyjęliśmy sobie, że nasz wspólnik stosuje ryczałt jako formę opodatkowania swoich przychodów, no i piętnaście procent stawki ryczałtu, czyli stawka właściwa dla usług doradczych. Mamy oczywiście składkę zdrowotną i składki ZUS związane z prowadzeniem jednoosobowej działalności gospodarczej. Natomiast wszystkie te koszty, czyli podatki dochodowe, składki ZUS i składka zdrowotna razem z księgowością W tym naszym przykładzie wynoszą sto sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Efektywne opodatkowanie i oskładkowanie kształtuje się na poziomie około czternastu procent. No i pomimo tego, że mamy jednocześnie spółkę i mamy jeszcze wspólnika, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, widzimy, że te łączne obciążenia podatkowe związane z prowadzeniem działalności w takiej fo-, w takiej formie no są niższe o prawie sto tysięcy złotych niż w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej na liniówce. Tutaj oczywiście musimy sobie zaznaczyć jedną rzecz, to znaczy ym, w takim układzie, to znaczy w sytuacji, w której mamy spółkę z o o, w której udziały są posiadane przez fundację rodzinną, znika nam podatek dochodowy związany z wypłatą dywidend od spółki do fundacji rodzinnej, czyli te około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych dochodu, które zostaje w naszym przykładzie, po prostu może być wypłacone w całości do fundacji bez żadnego podatku. I to jest związane z tym, że w przypadku spółek o takim dużym poziomie dochodów, czyli właśnie milion złotych rocznie i więcej, po prostu ze względów podatkowych warto rozważyć wykorzystanie fundacji rodzinnej po to, żeby nie płacić podatku dochodowego związanego z wypłatą dywidend od spółki do fundacji. Przy czym oczywiście trzeba pamiętać, że fundacja rodzinna, założenie fundacji rodzinnej no powinno być poprzedzone staranną, wszechstronną analizą i nie powinniśmy tutaj absolutnie brać wyłącznie pod uwagę kwestii podatkowych, ale również, a może przede wszystkim kwestie sukcesyjne czy kwestie biznesowe. No i na koniec omówmy sobie jeszcze w skrócie jedną z bardzo popularnych form legalnej optymalizacji podatkowej dochodów spółek z o o, czyli estoński C I T. W naszym przykładzie mamy spółkę o rocznym poziomie przychodów podatkowych dziesięć milionów złotych i rocznym poziomie kosztów uzyskania przychodów osiem milionów złotych, no czyli dochód do opodatkowania wynosi osiem, wynosi dwa miliony złotych rocznie. No i od tego spółka oczywiście musi zapłacić swój podatek dochodowy już według stawki dziewiętnastoprocentowej, bo taka spółka o takim poziomie przychodów no niestety nie ma już prawa do stosowania niższej dziewięcioprocentowej stawki. No i ten podatek C I T w naszym przykładzie wynosi trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. No i powiedzmy, że wspólnicy decydują się na wypłatę połowy zysku spółki do udziałowców, więc dywidenda wynosi w tym naszym przykładzie osiemset dziesięć tysięcy złotych. No i od tej dywidendy spółka musi oczywiście pobrać dziewiętnaście procent P I T, czyli w naszym przykładzie niecałe sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. No i suma podatków, czyli C I T i P I T, to jest niecałe pięćset trzydzieści cztery tysiące złotych, więc efektywne opodatkowanie spółki i wspólników kształtuje się na poziomie niecałych dwudziestu siedmiu procent. Na dochód netto spółki i wspólników, czyli to, co zostaje w kieszeni spółki i wspólników po wszystkich obciążeniach, widzimy, że jest niecałe półtora miliona złotych. I teraz, co by się stało, gdyby spółka o takim poziomie dochodów zdecydowała się na przejście na estoński C I T? Przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, że estoński C I T ma tę zaletę wobec innych takich standardowych zasad obliczania podatku dochodowego spółek, że podatki są płacone zasadniczo dopiero w momencie podejmowania decyzji o tym, żeby pieniądze ze spółki z o o wypłacić.
I teraz w przypadku spółki z o o o takim poziomie przychodów właściwa stawka podatku, czyli wysokość podatku, który spółka musi zapłacić, to jest dwadzieścia procent. Więc porównując to do naszego przykładu, jeżeli wspólnicy decydują się na wypłatę połowy swojego zysku, czyli miliona złotych, spółka płaci swój C I T, swój podatek dochodowy według dwudziestoprocentowej stawki, czyli dwieście tysięcy złotych spółka musi zapłacić do fiskusa tytułem zapłaty swojego podatku dochodowego. Natomiast w sytuacji, w której taka, te pieniądze są wypłacane do udziałowców, na normalnych zasadach mielibyśmy dziewiętnaście procent P I T u. Natomiast dzięki temu, że mamy estoński C I T, ten podatek P I T jest dużo niższy. To znaczy dzięki właśnie temu, że stosujemy estoński C I T, spółka przy wypłacie pieniędzy do udziałowców może odliczyć dużą część swojego podatku dochodowego. No i w tym naszym konkretnym przykładzie widzimy, że podatek P I T, jedyny podatek P I T, który musi być zapłacony, potrącony przez spółkę, to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc tak naprawdę w związku z wypłatą tego miliona złotych do udziałowców spółka płaci tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli dwieście tysięcy złotych swojego podatku i pięćdziesiąt tysięcy złotych podatku P I T. Yy, czyli widzimy, że efektywne opodatkowanie spółki i wspólników w tym naszym przykładzie to jest dwanaście i pół procent. No i dochód netto spółki wspólników to jest milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i w porównaniu do tego scenariusza poprzedniego widzimy, że taka spółka dzięki temu, że weszła w system estońskiego C I T u, może zaoszczędzić, czyli spółka i wspólnicy mogą zaoszczędzić aż niecałe trzysta tysięcy złotych rocznie. Zatem jeżeli jesteś przedsiębiorcą i zastanawiasz się, jaka forma optymalizacji podatkowej będzie dla Ciebie najkorzystniejsza, to zachęcam Cię do umówienia się na spotkanie z nami. Link do konsultacji znajdziesz w opisie do tego filmu. Natomiast jeśli interesują Cię kwestie podatkowe w biznesie, to jak zwykle zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale.